Cześć, mówi Michał. Dzielenie dochodów, czyli jak dzielić dochód. Powiem Ci, jak ja dzielę swoje dochody. Jeśli będziesz chciał, to wykorzystasz sobie, ewentualnie zastosujesz sobie w swoim przypadku. Jeśli nie, to nie. Ja dzielę dochód w następujący sposób. Całą kwotę, którą zarabiam w miesiącu, sobie siadam raz w miesiącu, po tym jak już mam wpływ na konto, czyli wszystkie pieniążki do mnie spłyną, i dzielę to także pięćdziesiąt procent tej kwoty, którą mam jako dochód. Aha, jeszcze co może przez, co rozumiem przez powiedzenie dochód? Przychód to jeśli pieniądze zarabiam, czyli jeśli mam, zarobiłem na czymś pieniądze, to przychód, ale oczywiście zawsze każdy przychód jest związany z kosztem uzyskania przychodu, czyli jakieś muszę ponieść koszty, żeby coś zarobić. Nie ma pieniędzy, które zarobiłem bezkosztowo. Czasami się takie przytrafiają, ale w, na przykład przy pracy etatowej zarabiasz, to dojeżdżasz na przykład do tej pracy, czy to autobusem, czy samochodem, no to koszt dojazdu do tej pracy zawsze będziesz odejmował od twojego przychodu i dopiero będzie kwota, która zostanie, to jest twój dochód. Także zawsze będzie jakiś koszt, no mniejszy lub większy, tak czy inaczej. Mówiąc dochód, mam na myśli już pieniądze, które mam na czysto do przeznaczenia czy do wydania na własne potrzeby właśnie na, czy, czy na życie. No i każdy przychód, który otrzymuję w danym miesiącu, odejmuję od tego koszty, jakie poniosłem, żeby uzyskać ten przychód, czyli właśnie między innymi paliwo i wszystkie, wszelkiego rodzaju, czy jakieś dojazdy, bilety, no w zależności z czym się wiąże twoja praca, czy jest to związane właśnie, na przykład ponosisz koszty telefonu, internetu, na przykład tak, że zarabiasz przez internet, no to opłacasz miesięczny abonament za internet, no i co zarobisz minus te koszty, które poniosłeś, to jest twój dochód, żeby było jasne tak na początku. No i ja biorę sobie kwotę, czyli dochód, już kwota na czysto, którą mam do podzielenia na dany miesiąc. pięćdziesiąt procent przeznaczam na życie, czyli podstawowe wydatki związane z moją <laughs> egzystencją na tym świecie, że tak powiem. Czyli tak, no jedzenie, opłaty za mieszkanie, tak, wszystkie koszty związane właśnie z mieszkaniówką, czyli na cele mieszkaniowe, wszystkie wydatki związane z, na, z jedzeniem, tak samo czy na ubrania, czy, czy też, no mówię, na takie potrzeby codzienne, jakieś artykuły gospodarstwa domowego, chemia gospodarcza, kosmetyki, to na to przeznaczam pięćdziesiąt procent kwoty mojego dochodu. Następne <clears throat> dziesięć procent przeznaczam na konto wolności finansowej, czyli być może już wiesz, czym jest wolność finansowa, jeśli nie, to, to jeszcze ci, ci opowiem na pewno niejednokrotnie. No bo o co chodzi? No o to, że Wolność finansowa, żebyś mógł sobie żyć bezstresowo, tak, żebyś cieszył się wolnością i swobodą, nie, nie żył pod presją czasu, rachunków, czy też pod presją czasu zarabiania pieniędzy, no to te dziesięć procent właśnie z mojego dochodu odkładam i tam sobie na, na procencie, tam na jakimś niewielkim, czy na koncie oszczędnościowym, czy też na lokacie, bezpieczne takie, w miarę bezpieczne właśnie miejsca, ale nie jakieś tam mocno dużo oprocentowane, po prostu tam jest, ja wiem, mam spokój ducha, że tam są te pieniążki w razie czego na tym koncie wolności finansowej moim. Kolejne dziesięć procent na edukację. Jak wiesz, człowiek jeśli się nie rozwija, to się cofa, czy też jak stoi w miejscu, to też jest to równoznaczne z tym, że się cofa. Czyli co mam, co rozumiem poprzez powiedzenie na edukację? No jeśli już y, skończyłeś szkołę, to możesz, tak jak w moim przypadku, po prostu y, kup-, czy na książki, na kursy, szkolenia, ale to też w takiej tematyce, w jakiej ja potrzebuję na ten moment, czyli jeśli mam jakiś problem do rozwiązania, czy w życiu zawodowym, czy prywatnym, na przykład w przypadku, y, y, co mogę powiedzieć, no rodzin, no to jeśli wychowują dziecko, mają problemy z tym dzieckiem, to czasami trzeba by kupić jakąś książkę, czy też y, skorzystać na przykład z porad jakiegoś psychologa i wtedy na przykład to, to rozumiem też również poprzez edukację, ponieważ rozwiązując nawet problemy takie życia codziennego, czy po, tak jak podałem przykład podczas wychowywania dzieci, no to ty również się rozwijasz, czyli ty również po-, nabywasz nową wiedzę, nowe umiejętności i, i mówię, ale jeśli tak, to taki przykład z dziećmi, jeśli nie masz dzieci, jesteś na przykład singiel, singlem czy singielką, no to, yy, rozumiem, to możesz sobie kupić książkę, yy, możesz właśnie gdzieś pojechać na jakieś szkolenie, kurs, także dziesięć procent co miesiąc odkładam na e, edukację. Następne dziesięć procent to z-, odkładam na taki właśnie bufor bezpieczeństwa, czyli na nieprzewidziane wydatki, czyli jeśli coś mi się przytrafi nieplanowanego, no wiadomo, raz co jakiś czas potrafi się zepsuć pralka, samochód, yy, czy nawet zachwiać się jakaś równowaga, czy z moim zdrowiem właśnie, z, no, no z finansami też mogą być jakieś zaburzenia w pewnym momencie, no to wtedy ten bufor bezpieczeństwa, yy, na który przeznaczam dziesięć procent, jest moją taką furtką na czarną godzinę. Ja wiem, że tam mam pieniądze, po które mogę sięgnąć i one są y, zawsze na wyciągnięcie ręki, właśnie dlatego one muszą być, mm, no najlepiej, żeby sobie też zdywersyfikować, gdzie one mają być, no bo jak będziesz wszystko trzymał w banku, no to na przykład jeśli ta sytuacja wyniknie w niedzielę, będzie nie daj Boże awaria bankomatów, banki pozamykane, no to nie będziesz mógł sięgnąć po tą kwotę, dlatego możesz trzymać część w banku tej kwoty, tego buforu bezpieczeństwa, część, y, no, w tak zwanej skarpecie, czy też pod poduszką, ale też trzymanie wszystkiego przy sobie, na przykład jeśli ten twój bufor bezpieczeństwa wynosi kilka czy kilkanaście tysięcy, yy, trzymanie w domu też jest niebezpieczne, no bo mówię, w przypadku, nie daj Boże, pożaru, no to te pieniądze też wszystkie, yy, zostaną utracone, czy w przypadku kradzieży, tak, jeśli ktoś się włamie do twojego mieszkania, również możesz utracić cały twój bufor bezpieczeństwa, dlatego nie ma tutaj, yy, takiej złotej recepty, gdzie trzymać te pieniądze. Najlepiej sobie zdywersyfikować, podzielić na, na przykład na dwie kubki, jedną trzymać właśnie w domu, w mieszkaniu, jedną w banku i to też w banku, jeśli już to na jakiś kon-, czy na koncie oszczędnościowym, czy na lokacie, żeby one były dostępne, że no, no, na wyciągnięcie ręki, nie żebyś ty na nie czekał trzy czy pięć dni roboczych, no bo wiadomo, jak jeśli jest jakaś sytuacja nieprzewidziana, awaryjna, no to zazwyczaj potrzebujesz te pieniążki mieć dostępne już pod ręką, a tego konta oszczędnościowe czy lokaty, ale z taką możliwością, że możesz z dnia na dzień <clears throat> zlikwidować, czy też wypłacić te pieniądze. Dochodzimy bardziej do, do przyjemnych spraw, ponieważ kolejne dziesięć procent już wymieniłem, że pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, no i teraz dziewięćdziesiąt procent, czyli znaczy kolejne dziesięć procent z dochodu wydaję na przyjemności. Czyli w tym momencie nie zastanawiam się właśnie nad tymi pieniędzmi, po prostu jeśli mam ochotę w weekend zaszaleć, zabawić się, iść do ekskluzywnej, czy, czy, czy wyjechać na ekskluzywny weekend gdzieś, czy, czy, czy w góry, czy nad morze, czy nawet za granicę, no to te dziesięć procent właśnie sobie przeznaczam na przyjemności. Wiadomo, w zależności od wysokości tego dochodu, no bo jeśli dochód wynosi dwa tysiące złotych, no to dziesięć procent będzie raptem dwieście złotych, chociaż za dwieście złotych też możesz coś zrobić sensownego, to już zależy tylko od ciebie, jak lubisz spędzać wolny czas, co robisz właśnie, jakie masz swoje zainteresowania, no bo to przyjemności to również mogą być powiązane z zainteresowaniami, tak, czy, czy pójście do kina, czy zakup sobie jakiegoś szalonej rzeczy, której na co dzień sobie nie kupujemy, czy też zrobić szaloną rzecz, której na co dzień ja nie robię, to te dziesięć procent właśnie przeznaczam sobie w miesiącu, żeby zaszaleć, żeby taka troszeczkę odskocznia, no bo jeśli tylko będziesz ciągle tak sztampowo wszystko dzielił, liczył, to można zwariować, dlatego yy, czy, czy też oszczędzał na wszystkim, na czym popadnie, tylko to można zwariować, dlatego dziesięć procent z każdego comiesięcznego dochodu przeznaczam sobie na przyjemności. No w moim przypadku to są właśnie jakieś rzeczy, które mnie kręcą, tak, czy, czy to już w zależności co kto lubi. No i ostatnie dziesięć procent z kwoty comiesięcznego dochodu to jest na tak zwane dzielenie się z potrzebującymi, czy to na cele charytatywne, na dobroczynne, na pomoc osobom potrzebującym, które, no, którym wiadomo się nie przelewa, ale to też nie jest tak, że chodzę i roz-, na przykład chodzę po, po mieście i rozdaję każdemu, kto do mnie podejdzie, albo każdemu, kto gdzieś tam, nie wiem, siedzi i, i o to prosi, tak, bo jest dużo osób w, w miastach, że sobie potrafią całymi dniami przesiadywać pod sklepem, pod kościołem i tylko daj, daj, daj. Dlatego y, to musi być tak, że dzielić się z potrzebującymi, którzy według ciebie potrzebują, którzy według ciebie są ludźmi, którym, którzy w życiu mają na przykład, no, no ja mam tutaj na myśli, no na przykład osoby niepełnosprawne, które zostały pokrzywdzone przez los, urodziły się z pewną jakąś niepełnosprawnością, czy też osoby, dzieci z rodzin patologicznych, które też nie mają na to wpływu, w jakim środowisku się urodziły i w jakim się wychowują. To mam na myśli potrzebujących, a, a nie ludzi, którzy siedzą na przykład, są pełnosprawni, tak, mają dwie ręce, dwie nogi, widać, że chodzi, mówi, czyli, czyli jest w pełni rozwiniętym człowiekiem, a on przesiaduje całymi dniami pod sklepem i jak mu dasz jakieś pieniądze, to od razu idzie do tego sklepu i kupuje sobie na przykład alkohol, wszystko daje w przelew. Także no musisz sam niestety już zdecydować i określić, kto jest osobą potrzebującą i komu należy dać tą pieniądze. Mówię Ci, jak to w moim przypadku wygląda, ja to właśnie daję na cele dobroczynne, charytatywne, czyli na, pomagam osobom, czy to niepełnosprawnym, czy to właśnie dzieciom z patologicznych rodzin, gdzie nie mają na to wpływu, tak, w jakiej sytuacji się znalazły życiowej, czy, czy, czy to też właśnie takim organizacjom, ale które już od kilku lat są tak sprawdzone na rynku, czy to mówię Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, wszelkiego rodzaju jakiś Polski Czerwony Krzyż, Caritas, takie wielkie organizacje, które są już od dłuższego czasu, to musisz po prostu już sobie sam zweryfikować, komu najlepiej. To może tak, dziesięć procent na dzielenie się z potrzebującymi, którzy według Ciebie tych pieniędzy potrzebują. Na zasadzie, że żeby coś otrzymać, to trzeba dać, no to ja też wyznaję taką zasadę i dziesięć procent, no jeśli dziesięć procent to będzie za dużo, na przykład nie, nie chcesz tyle przeznaczać ze swojego dochodu, to przynajmniej z pięć procent przeznacz i, i, i żeby mieć taki spokój sumienia. No i to, to jest jak ja dzielę dochód. Jeśli nie wiesz, jak to robić, albo do tej pory się nawet nad tym nie zastanawiałeś, to polecam Ci, żebyś sobie usiadł, przemyślał tą sprawę, no i ewentualnie zawsze wiadomo, możesz podzielić sobie według własnego uznania. Ja dzielę to w taki sposób, wynika to między innymi z jakichś również metod, które wyczytałem w książkach, czy też poznałem od ludzi, którzy ten sukces finansowy w pewnym stopniu osiągnęli i, i według mnie jest to też jeden z kroków, który należy poczynić, tak? Oprócz tego, że właśnie kontrolować wydatki, spisywać te wydatki, czy <clears throat> planować właśnie budżet, no to również planować jak najbardziej podział dochodu, czyli już pieniądze, które nam zostają na czysto, tak jak mówiłem na początku, przychód minus koszt uzyskania przychodu, zostaje Ci na końcu dochód, czyli pieniądze na czysto, które możesz wydać i na pewno sobie również je podziel i zaplanuj, jak wydać, a przez to będziesz miał większą kontrolę nad właśnie tymi pieniędzmi, pieniądze się będą Ciebie dłużej trzymały, no i prze-, przejmiesz kontrolę nad swoimi finansami, bo to też o to chodzi, a nie tylko dostawać pieniądze, czy też znaczy dostawać, zarabiać pieniądze i je wydawać, czyli być takim bezmyślnym przekaźnikiem pieniądza, no bo to nigdy w życiu się nic nie zmieni i nie poprawi. Dziękuję za uwagę, na dzisiaj to tyle, pozdrawiam, cześć.